Cześć, z tej strony Borys kanału BricKowski, a dzisiaj zajmiemy się recenzją zestawu 10251 pod nazwą Brick Bank. Zapraszam do oglądania. A więc na samym początku zobaczymy sobie Brick Bank w całej okazałości. Na obszadzie budynku będziemy sobie omawiali w każdym kadrze dokładniej wszystko. Bardziej interesuje nas tył budynku, który już potem nie będzie pokazywany raczej. No i ząg. Tu okazuje się, że budynek wygląda fatalnie, jednym słowem. Tutaj jakieś piny technikowe, jakieś wystające klocki czarne, ogólnie miszmasz kolorów. No ale trzeba pamiętać też o tym, że tutaj będą dołączane kolejne modulary, jeżeli oczywiście je mamy, bo jeżeli ktoś kupił zestaw sobie jako jeden do kolekcji, to zawsze go może przy rogu ściany położyć, albo tak, żeby nie było widać tyłu. No ale zawsze można to jakoś zamaskować, jednak minus to trochę jest, no bo jest różnica pomiędzy frontem budynku a tyłem. Ale tak jak mówię, pokazywałem wam w holu, że mam więcej modularów, będę je dołączał, także dla mnie ten problem nie stanowi aż takiego dużego jakiegoś zgrzytu w tym zestawie, bo sobie to po prostu zasłonię. Tak jak widać, mówię, te wszystkie piętra będę za chwilę omawiał dokładnie, każde z osobna. Tutaj mogę tylko pokazać, że tutaj biegnie komin. I tak samo, tutaj jest komin, tu jest jakieś w ogóle przerwanie, tu jest znowu komin, tu jest jakiś znowu pin. No trochę to tak niechlujnie wygląda, ale już co zrobić. Tak to chyba musiało wyglądać, no bo nie dało się chyba tego lepiej zrobić, bo w środku też musiały być ściany i by trzeba było dwie warstwy ścian robić, co by się nie opłacało. No ja myślę, że zmieniam kadr i sobie z każde piętro, też parter, piętro i daszek będziemy opisywali zaraz z osobna. Dobra, no i mamy. Najpierw zacznijmy sobie od chodnika. Niczym się zbytnio nie wyróżnia ten chodnik, szczerze powiedziawszy. Tutaj jedynie taka mozaika z tili. No i też takie cztery kratki odpływowe w kolorze srebrnym. Tutaj mamy ławkę taką dość przytulną, fajne te takie wykończenia po bokach. Też latarenka w kolorze białym oczywiście. No i takie malutkie drzewko na chodniku w doniczce, co tutaj rośnie. Na uwagę zasługują te takie sztabki, zaraz jedną odepnę, w kolorze szarym.
Jasno-szarym takim kolorku. Tutaj też te właśnie latarnie po bokach zasługują na dość dużą uwagę, bo zobaczcie, jak to jest zrobione. Tutaj mamy odwrócony element 1 na 1 na takim elemencie i tutaj jest po prostu z tyłu taki tile z dziurką i w taki sposób jest to zamontowane. Naprawdę świetnie. Tak samo te elementy tutaj zaraz wam też pokażę. Od dołu tutaj mamy takie srebrne groszki, a tutaj takie właśnie gałki od lodów też w kolorze srebrnym i jak tak nałożymy, to daje taki fajny efekt przechodzenia z klocka na klocek. Tutaj mamy takie właśnie też uzdobienie, te jakby takie szpony, tutaj te skrzydła i ta mikrofigurka Lego. Oczywiście drzwi są otwierane, też tak fajnie wyglądają z tymi barami złotymi. Tutaj mamy też 4 kwietniki przed witrażami właściwie. Tutaj właśnie też są witraże z klocków zbudowane, jak i nadrukowane przez Lego. Tutaj też właśnie dwa kwietniki. Idą dalej te zdobienia w postaci sztabek. Tutaj mamy zegar taki dwustronny, narożny. Też fajnie się on prezentuje. Co dalej? Tutaj mamy pralnię, reklamę pralni, szyld jej. I tą pralkę będziemy potem mogli wieszać sobie na tyrolce, która jest zamontowana na którym piętrze? Pierwszym? Nie, chyba ostatnim. Na dachu już jest zamontowany wysięgnik. Tutaj oczywiście też otwierane drzwiczki do pralni, już nie takie wyrobione jak w banku, bo tutaj były te rączki jednak w lepszym stylu zrobione, no ale właściwie to jest zwykła pralnia, a nie jakiś ekskluzywny bank. I tutaj mamy też szyld reklamujący właśnie pralnię, że jest otwarte i takie tam smaczki, że coś tam soap and studs, czyli mydło i study. W sumie nie wiem, takie legowe nawiązania w tym zestawie. No i chyba fasada już jest omówiona. Tak jak pokazuję, o jeszcze tutaj te właśnie kolumienki takie fajne, tile przyczepione są tutaj tak na takim klocuszku i one dochodzą do ziemi. No i co? Tutaj są oczywiście piny do podpięcia modulara. Wydaje mi się, że przechodzimy już do środeczka samego banku.
Dobra, więc opiszmy sobie, co jest w środku na parterze. A więc tak, zacznijmy od tego, że drzwi, nie drzwi, tylko schody, oczywiście możemy odchylać w taki oto sposób. Tutaj safe nie jest od razu otwieralny, trzeba go przekręcić i wtedy właz można odchylić. Tutaj możemy sobie też bez problemu odchylić takie kratki. I mam tutaj takie światełko. Tutaj, żeby wam lepiej pokazać, to te części sobie modułowe wyjmiemy. Zarówno tą, jak i tę z pralkami. To na innym kadrze wam pokażę. I tutaj mamy też takie właśnie banknociki. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Żeby was nie zmyliło, to jest ich tutaj właśnie tylko 6, a nie takie stosy poukładane, bo tutaj te klocki to są już zwykłe klocki bez nadruków i zrobione jako taki, już wam może zaraz nawet pokażę, chociaż chyba mi się nie uda. O, jest. Coś takiego to jest klocek zwykły, brick, położony na siebie, aby dać taką imitację, że jest to stos banknotów. Dobra. Jeszcze od góry to ja mam taką mozaijeczkę na podłodze w pralni i tak samo w banku. Ta w banku mi bardziej do gustu przypadła. Jest naprawdę świetnie wykonana. Dalej obróćmy sobie tak. Witraże od drugiej strony stoliczek z piórem i jakimś formularzem. Jakiś tutaj kwiatek sobie stoi. Zegar, lampka. Też mamy krzesełko, jakiś stoliczek i też taki właśnie, już wam odczepię, taki plakat w pralni, który się pojawiał też w Wehikule Tajemnic ze Scooby-Doo. Taki. I co tutaj jeszcze mamy dalej? Takie szybki odgradzające klientów od pracownika i tam dołem można wyjmować pieniądze. Zaraz wam to pokażę przez drzwi też, jak to fajnie wygląda. O, tam są takie luki pod spodem, że można wydawać albo wpłacać pieniądze do banku. No i tutaj mamy też otwierane drzwi, ale jak widzicie nie do końca, bo tutaj klocek blokuje te drzwiczki. No i tutaj się głównie kryją te minusy tego zestawu. Jest taki jeden mniejszy, który mi nie przeszkadza osobiście, że tutaj powinna być moim zdaniem taka większa ściana, no bo jakby ktoś tutaj sobie poszedł po tych schodkach oczywiście. I tutaj to bym mógł tutaj przeskoczyć do banku, a tego byśmy nie chcieli oczywiście. I tak samo w tym miejscu. Tu powinna być poprowadzona ściana do samego końca, wtedy by to lepiej wyglądało. Mogli zastosować coś takiego, że po prostu na przykład taki klocek zamiast takiego zastosować, żeby już chcieli, jakby już chcieli, żeby właśnie był dobry dostęp, to takie coś, taki murek wtedy i to było łatwo odłamywalne.
I wtedy by to nie przeszkadzało nikomu, a pełniło także swoją rolę, jak i wizualną, jak i bawialną. Także wydaje mi się, że pierwszy parter tak właściwie jest omówiony. Lecimy do pierwszego piętra. Dobra, a więc mamy te pomniejsze modułowe części dwie. Tutaj w sumie w tej nie ma nic za bardzo do omawiania, oprócz tego, że to jest taka kratka odprowadzająca powietrze do komina. I też mamy tutaj właśnie takie jakby drzwiczki uchylne, przez co już tej złodziejce nie zakładałem tej chusty, bo mi się nie chciało i nie chciałem też demontować figurki, żeby to się wszystko nie powyrabiało. Ale tak jak mówię, może tutaj tak zjechać i powiem wam od razu, że ta funkcja nie zawsze działa, bo tak jak już zjechała, to zobaczcie, trzeba to uchylić, żeby sobie znowu podjechała w górę. I mówię, raz ta funkcja działa, raz nie działa. Radzę wam, jakbyście mieli ten zestaw, robić to tyłem figurki, bo tutaj nie ma żadnych części, o które by się mogła zaczepić, a tutaj właśnie są rączki. Zobaczcie, przodem nieraz nie działa, a tyłem zazwyczaj działa. Także to już mamy omówione sobie. I pralki. Tu jest też wszystkie pralki, oprócz tej jednej, mają diodę niebieską, to znaczy, że są wolne, a ta jest niby zajęta. Ale tak naprawdę to jest taki trik zastosowany przez złodziei, bo jak sobie wyjmiemy tutaj taką właśnie taki banknocik, to możemy go wrzucić właśnie przez tą pralkę i on na nowo znajduje się tutaj. Fajnie to pomyśleli. Też mamy tutaj jakiś chyba proszek do prania czy coś w tym stylu. Tu jest też taka kłódka fajna nadrukowana, zobaczcie. W tym miejscu mamy takie klejnoty w kolorze fioletowym, a tu jeszcze monetki, które są w częściach zapasowych, chyba w jednej sztuce, także Wam tam to pokażę dokładniej. I tu mamy też monetki właśnie Lego, które można stakować. Wyjmę taką jedną, żeby wam, albo nawet dwie wypadły, także pokażę Wam, jak to działa. Tu sobie wrzucamy i ona tak sobie tam spada i one się tam tak stakują sobie. Także jeszcze skorzystając z okazji, że mam pod ręką to wszystko, mamy te akcesoria, które stały przed bankiem i to chyba służy do mycia tego zegara narożnego, przynajmniej tak mi się wydaje, że ktoś tutaj sobie może wejść z miotłą i tym wiadereczkiem i sobie szorować tarczę zegara. Fajnie, że o takim czymś pomyśleli, trochę to nadaje klimatu i ruchu w mieście też, takiego właśnie Codziennego ruchu, każdy robi co innego, tak jak to w miastach bywa. No i co? Wydaje mi się, że możemy przechodzić do dalszej części opisu zestawu. Dobra, omówmy sobie pierwsze piętro, a więc z zewnątrz fajne właśnie te zdobienia. Tutaj właśnie takie kolumienki, jakby wycięty środek z stylu doryckiego. Też właśnie tutaj takie skosiki przechodzące w okna w kolorze takim oliwkowym. Jest ich tutaj naprawdę sporo, jak możecie zobaczyć. Tutaj mamy 4, kolejne 4, tu nawet 6. Już daje nam to już 14 okienek na tej ściance. Tutaj takie dwa płotki z tilem na górze, też to fajnie bardzo wygląda. Po tej stronie mamy kolejne 8 okienek. Dalej kontynuacja tych właśnie fajnych kolumienek z wcięciami. Tutaj mamy gabinet dyrektora banku, czy też biuro. Uchylne okienko to jest. O, tak. A te są oczywiście nieruchome. Mamy też tutaj właśnie te takie palisady z drewna. I to by było na tyle z omówienia zewnętrznej części budynku, a wewnątrz wezmę może tego dyrektora, żeby znowu nam się nie przewrócił, <laughs> tak jak w poprzednim odcinku. Tutaj widać, mamy przeszklenie, takie też nietypowe trochę szybki, bo z takimi przedzieleniami. Tu mamy dziurę, aby móc patrzeć przez świetlik na sam dół banku. Schodki i to, co mi się nie podoba i gryzie w oczy, jak nie wiem, to jest tutaj, że nie mamy równej podłogi w banku. Można się potknąć po prostu. Ale tak na serio, to naprawdę nieładnie to wygląda. No, jakoś tak zrobione dziwnie, nie wiem czemu w sumie tak to zrobili też. Zobaczcie to, że schodki mają 4 study szerokości, a tutaj są tylko właśnie 3 study szerokości, przez co tamte schody jakby są jednym studem zakryte. Nie wiem czemu tak się zdecydowano to zrobić, naprawdę. Płotki, żeby ktoś nie wypadł na parter. Zegar. Tu jest jakby chyba takie biuro małe sekretarza. Obrotowy fotelik. Też sobie pana weźmiemy na omówienie figurek dalej. Ekspres do kawy, jakiś taki komputerek złożony z klocków. Nie wiem, co to ma imitować, list włożony jako ekran, klawiatura. Niezbyt mi to pasuje, ale niech sobie będzie. Jakaś lampka i kubek przeźroczysty. Z tej strony też można zobaczyć kominek.
I tu jest taka fajna metoda też zastosowana, nie wiem, czy wam to pokażę, bo to może dość trudno być do pokazania, bo jest tutaj warstwy klocków są na siebie ponakładane ale może mi się uda za chwilkę wam to pokazać. No ale chyba wiecie, o co chodzi. Tu jest taki elemencik, który łączy ten kominek, bo on jest tak pół studa wysunięty w przód, przez to, że jest tutaj na jumperach zastosowana budowa. Naprawdę bardzo fajna technika. Nie wiem, czy na to wpadł, powiem wam szczerze. Ale naprawmy już sobie nasz bank. I tutaj mamy, co ciekawe, drzwi otwierane w stronę biura, a nie na zewnątrz. No i samo biuro jest też ładnie urządzone. Tu jakaś papuszka, taka w kolorze szarym. Jakieś szufladki też, kolejne krzesło dla odwiedzającego, żeby mógł sobie usiąść. Też tutaj jakiś właśnie na kominie portret pewnie taty lub dziadka ówczesnego, nie ówczesnego, tylko oczywiście teraźniejszego dyrektora banku. Tu jakaś lampka przyścienna na biurku i list z takim woskiem zaplombowany. I też jest tutaj takie, wypnę je, krzesełko. Dość fajnie wykonane, ale wydaje się takie dość ciężkie. I jeszcze wam pokażę, jak jest biurko wykonane. Tylko że jeszcze wypnę sobie jedną nogę chociażby, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Tu mamy tak zwieńczone biureczko od dołu i taką techniką snot jest to zbudowane. I tutaj tylko właśnie wystają dwa studziki, żeby można było coś sobie przypiąć, także wydaje mi się, że to pięterko jest również omówione. Przechodzimy do samego dachu. A więc sam dach wydaje się naprawdę fajnie dokończony i zrobiony. Od dołu zwisa ten świetny żyrandol zbudowany z takich elementów. Już wam go pokażę. O, dużo tych kryształków naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 aż kryształków. Z tego, co naliczyłem. Od dołu nie ma co opisywać. Tutaj mamy też taką właśnie tyrolkę, która jest, co ciekawe, nieruchoma w taki sposób, jedynie tak ją można poruszać. Zdobienie w W postaci jakiejś żaby w kolorze szarym. I też taki dach nieregularny trochę. Też fajnie zastosowane tutaj te tyrolki do zwieńczenia całego budynku. Tutaj też możecie zobaczyć ten świetlik, który jest też świetnie wykonany. Tą tarczę z takimi elfickimi kluczami. Też te takie łuki, które wykańczają przepięknie fasadę. Też szybki. Tutaj mamy komin, końcówkę komina. No i od tyłu tak naprawdę też to jest trochę rażące w oczy. Mogli to zrobić w kolorze białym, nie wiem czemu też zastosowali brązowe klocki. To podobnie, no wiadomo, tego aksla raczej w kolorze białym było trudno zrobić, ale ten klocek szary cały mógł być w kolorze białym. No i tutaj mamy drzwiczki, które jakby tam się schodziło w dół, po nałożeniu oczywiście dachu, można zejść piętro niżej. I wydaje mi się, że modular został opisany. Teraz sobie te pomniejsze części omówimy i potem same podsumowanie. I jeszcze na sam koniec chciałem Wam pokazać efekt, jaki możemy zobaczyć przez świetlik. Tutaj mamy żyrandol na przykład od góry. Z tej szybki po lewej mamy widoczne tą balustradkę na pierwszym piętrze, a z tej jeszcze szybki mamy widoczne witraże, nawet kwietniki, które są na zewnątrz banku, stolik, ta mozaika i nawet ta pani za ladą. Naprawdę moim zdaniem ta funkcja zasługuje na ogromne brawa od projektantów i jest jedną z lepszych w tym zestawie, a o ile nawet nie najlepszą według mnie. Jeszcze tak na szybko Wam pokażę części zapasowe, jakie znalazły się w tym zestawie. Jest ich naprawdę sporo, jak możecie zauważyć. I z takich ciekawszych Wam pokażę teraz. Tutaj taki nadrukowany właśnie tile okrągły, kolejny nadrukowany tile, właśnie monetka, o której wspominałem, z drukiem piątki, nie $5, też taki właśnie element, te takie szpony zasługują na uwagę. Co tu jeszcze mamy takiego? Ten bar jako wejście do banku. Jakiś tutaj ogienek, ale nie wiem, to akurat mi się wydaje, że nie zasługuje na jakąś większą uwagę. Też te kwiatuszki różne w kolorach takich. Jest ich dość dużo. Nawet taki jakiś. I też mamy te srebrny taki gałkę od loda.
I chyba tyle w sumie z tych elementów zapasowych jest ciekawych. No jedynie jeżeli kogoś by to interesowało, to takie właśnie pióra jeszcze są dwa aż zapasowe. A nie, tu chyba jeszcze jest kłódka nadrukowana, tak. Pominąłbym ją. Także cztery aż nadrukowane elementy zapasowe, także naprawdę, naprawdę super. No i tyle, wydaje mi się. Przechodzimy teraz do dalszej części recenzji. No i mamy te wszystkie figureczki, które znajdują się w tym zestawie. Jest ich 5. Zacznijmy sobie od lewej. Tutaj taka mała dziewczynka, która wygrała właśnie 500 tych studów Lego. Naprawdę świetny nadruk. Już wam pokazywałem na bodaj pierwszym speed buildzie z tego zestawu. Naprawdę super jest ten element, naprawdę mi się podoba. Ale sama figurka tutaj ma jakiś właśnie medalion przyczepiony do piersi. Jakiś krawacik w kolorze różowym oczywiście i taki garniturek w kolorze czerwonym. Spodenki takie fioletowawe, z tyłu nawet jest na drugą, zobaczcie. Takie przepięcie z guzikami. Figurka ma standardowy wyraz twarzy, jak wszystkie te figurki w tym zestawie, także super. I włoski takie w kolorze ciemnobrązowym. Nic nadzwyczajnego w sumie te figurki nie mają, ale podobają mi się, bo właśnie mają te takie fajne nadrukowane twarzyczki standardowe. Kolejne pani fotograf, czy też pani złodziej, bo może się ona przebrać w złodzieja i wtedy może okraść bank, ale zróbmy sobie ją tak. Z tyłu oczywiście też ma nadrukowane torsik, ma takie na ramionczkach bluzkę przewiewną, widać takie motylki, kwiatuszki, jakiś naszyjnik z serduszkiem, nóżki bez nadruku, takie jasno-zielone, twarzyczka standardowa i włoski też takie fajne, podkręcone na samym końcu. W ręku trzyma aparat. Jeszcze nam zostaje trzy figurki do opisu. Mamy dyrektora banku z pieczęcią w ręce do podbijania listów. Z tyłu też jakimś pasem przewiązana taki jakby garniturek przepasany paskami. Taki właśnie fajny zegarek na łańcuszku, krawat w kolorze takim bordowym i pod spodem biała koszula. Znowu standardowy wyraz twarzy i takie fajne na jeden bok przyczesane włoski. I mamy też oczywiście nóżki niedrukowane w kolorze ciemnoszarym. Tutaj pracownik banku. Mamy czerwone nóżki, też nienadrukowane. Tutaj taka rozpięta jakby koszula w kolorze zielonym. Pod tym bluzka taka z paskami, jakiś naszyjnik taki fikuśny.
I twarzyczka też standardowa i takie włosy też przyczesane na jeden bok, tylko tak bardziej też na czoło nachodzące. A z tyłu też widać właśnie pas i tą właśnie zieloną koszulę. I ostatnią figurką jest sekretarz banku. Też właśnie spodenki, bez żadnych nadruków. Z tyłu mamy tutaj taką jakąś fałdkę na ubraniu, a z przodu garnitur, czarny krawat i koszula pod spodem. Jeszcze tu jakaś chyba z kieszonki kartka wystaje. Uśmiechnięty, standardowa twarzyczka i takie włoski też, bym powiedział, standardowe w takim kolorze ni to blond, ni to brąz, jakoś takie w takim orzechowym kolorze, jeśli to tak mogę nazwać. I widzimy się w tym momencie przy samym podsumowaniu całego zestawu. Teraz czas jeszcze na krótkie podsumowanie. Naprawdę zestaw jest moim zdaniem świetny. Naprawdę świetny wybór dokonałem, kupując go i za taką cenę, jak go dorwałem, no prawie dwa razy cena katalogowa. No ale według mnie nawet za tą cenę było go dość warto kupić, bo w tym momencie jest to już niemal 4 razy cena katalogowa, także ja się bardzo cieszę, że go dorwałem w takiej ofercie. Naprawdę bardzo mi się on podoba. Te wszystkie detale, ta fasada jest po prostu oczarowująca, ale w środku tylko jest właśnie te kilka minucików, co mówiłem o tej ścianie, tam na tym parterze, albo ta nierówna podłoga na piętrze. I jeszcze nawet takie zadbali funkcje, że na przykład ktoś może sobie tutaj zaczepić linkę na rączkę. Jak widać się odczepia, no ale chodzi głównie o to, żeby zaczepiać sobie reklamę sklepu pralni. Nawet o takie detale zadbali. Tutaj właśnie jest tyrolka i można przyczepić figurce sznurek, żeby zawieszała reklamę. Naprawdę, nawet takie detale zadbali w tym zestawie. Moim zdaniem zestaw jest naprawdę świetny i dałbym mu ocenę 9 na 10, tylko i wyłącznie dlatego, że w środku właśnie są te takie pomniejsze minusy, typu właśnie ta ściana, o której mówiłem i tak dalej. Także wydaje mi się, że zestaw dla Was dogłębnie omówiłem, zrecenzowałem, zrobiłem speed build, unboxing. Także wyczekujcie kolejnych filmów. Teraz sobie trochę zrobimy przerwy od modularów, jakieś inne filmy powpadają, a potem znowu lecimy pełną parą z innymi modularami. Także do zobaczenia, cześć!